Myją zatargi z prawem, łamią prawo, otrzymują, tak jak się słyszy już praktycznie w całej Polsce, otrzymują zobowiązania do powrotu bez tak zwanego wyznaczenia terminu.
Agresywny rowerzysta w ubiegły czwartek zaatakował pałką teleskopową mężczyznę spacerującego z dziesięcioletnim synem.
Była to jego reakcja na zwrócenie uwagi, że jazda rowerem po chodniku jest niedozwolona.
Natomiast w ubiegłym roku odnotowaliśmy łącznie dwa tysiące sto osiemdziesiąt osiem e, takich stwierdzonych przestępstw.
Ja rozumiem, że jesteśmy pomocni i tak dalej, ale chyba ta pomoc ma jakieś granice i kiedyś musi się skończyć, zwłaszcza jak ktoś ją wykorzystuje. Oczywiście, że chodzi mi tutaj o Ukraińców, bo o kogo innego. Oczywiście, że ja nie oczekuję, że będą mnie po stopach całować, ale może trochę wdzięczności można pokazać, a nie tylko słuchanie o zatrzymaniach kolejnych wariatów. Dzisiaj dokładnie to przegadamy. Jesteście na kanale Kto Wygrał, więc koniecznie zostawcie i lajka, i suba, żeby Tusk dostał zespół niespokojnych nóg. Tymczasem bez zbędnego przedłużania lecimy z tematem. Nie wiem jak wy, ale ja teraz wszędzie słyszę o tym, że zatrzymują Ukraińców. I nie dlatego, że my sobie coś wymyśliliśmy, tylko to oni sami prowokują takie sytuacje. Tym razem kryminalni z Warszawy zatrzymali trzech mężczyzn narodowości ukraińskiej w wieku dziewiętnaście, dwadzieścia i dwadzieścia trzy lata, którzy podając się za pracownika banku, okradli seniorkę na kwotę dwudziestu tysięcy złotych. I tu nie chodzi o to, że ja żywię jakąś nienawiść do Ukraińców, bo to też ludzie, ale teraz co? Zostaną zamknięci i za nasze podatki będą siedzieć sobie wygodnie w polskim więzieniu, a my będziemy dawać na to ciche przyzwolenie i udawać, że tego nie widzimy, bo przecież w ich kraju jest wojna i trzeba być wyrozumiałym. A przepraszam bardzo, czy przypadkiem cała trójka chłopaków nie jest już pełnoletnia i spokojnie może iść walczyć za ojczyznę na froncie zamiast kraść w Polsce? Nie zdziwię się, jakby się okazało, że oni nawet broni nie potrafią trzymać, ale tutaj pewnie większość Polaków też by się nie wykazała w tym aspekcie. Ale teraz pewnie będzie tak, że część ludzi to będzie się nad nimi litować i na przykład ci wszyscy patoaktywiści będą mówić, że to przecież młodzi ludzie i pewnie tak musieli odreagować, bo wojna jest w ich państwie. Albo jak jedna ze wspaniałych pań, która dała taki komentarz pod tą informacją: Ukraińcy nigdy by czegoś takiego nie zrobili, to nasi bracia. Nasi bracia chyba by tak jednak zrobili i średnio ich obchodzą takie stwierdzenia. Albo jeszcze inna sytuacja.
Agresywny rowerzysta w ubiegły czwartek zaatakował pałką teleskopową mężczyznę spacerującego z dziesięcioletnim synem.
Była to jego reakcja na zwrócenie uwagi, że jazda rowerem po chodniku jest niedozwolona. Mężczyzna został ujęty przez świadków, którzy, którzy poinformowali o wszystkim służby. Policjanci przyjechali na miejsce. W toku przeszukania mężczyzny znaleźli u niego nóż z piętnastocentymetrowym ostrzem, a w wynajmowanym przez niego mieszkaniu narkotyki.
Wcześniej tego samego dnia przy ulicy Półwiejskiej ten sam mężczyzna zaatakował bezdomnego. Z kolei dwa dni wcześniej zaczepiał młode dziewczyny, a osobę, która zwróciła mu uwagę, uderzył w twarz. czterdziestosześcioletni Ukrainiec usłyszał zarzut uszkodzenia ciała oraz posiadania substancji odurzających.
Komendant Miejski Policji w Poznaniu zwrócił się do Straży Granicznej z wnioskiem o zobowiązanie obcokrajowca do powrotu do swojej ojczyzny.
Wniosek został przyjęty i mężczyzna został już deportowany. Nie może też przez osiem lat ponownie wjechać do Polski i pozostałych państw strefy Schengen.
Rozumiem, że na takie sytuacje też będziemy dawać przyzwolenie. Tu przynajmniej o tyle dobrze, że został już deportowany, bo w zasadzie czemu my mielibyśmy się zajmować kimś, kto nawet nie pochodzi z Polski? Oczywiście, nie można uogólniać ani generalizować każdego Ukraińca, ale kiedy takie sytuacje stają się zbyt częste, warto zadać sobie pytanie, gdzie tkwi problem. Może to w nich jest problem i to nie potrafią się przystosować, a może to nadmiar swobody, jaki daliśmy z racji naszej gościnności, niestety nie zawsze jest dobrze wykorzystywany. Jedno jest pewne, w Polsce powinniśmy wszyscy przestrzegać tych samych zasad, niezależnie od tego, skąd pochodzimy. Ukraińcy, którzy łamią prawo, powinni zrozumieć, że takie sytuacje nie tylko zniechęcają Polaków do dalszej pomocy, ale także utrudniają ich własną integrację. Zamiast obwiniać system, warto po prostu przestrzegać zasad i szanować prawo. W końcu, jeśli ktoś przyjeżdża do Polski nie po to, by robić zamieszanie, tylko po to, by zacząć nowe życie, musi być gotów na dostosowanie się do naszych standardów. A jeśli ktoś łamie prawo, to chyba nie ma sensu trzymać go w kraju. Lepiej trzeba pozwolić mu na to, żeby wrócił do siebie, zanim stanie się częścią niepożądanej statystyki. Dla przykładu, gdyby Polak w obecnej sytuacji zrobił tak na Ukrainie, byłaby wielka afera i od razu byłby on oczerniany o ksenofobię i inne takie rzeczy. To się po prostu nazywa podwójne standardy. A pamiętacie może tego ukraińskiego kolegę? Ja wiem, że to już było bardzo dawno, ale o tym należy wspomnieć w kontekście tej sytuacji. Przecież to, co zrobił ten człowiek, było po prostu nie do pomyślenia. I żeby zrobił to raz lub dwa. Nie. Robił to wielokrotnie, ludzie w mediach społecznościowych zachęcali go do tego i dopingowali mu. Całe szczęście, ten niesamowity człowiek również doczekał się deportacji i już go z nami nie ma. Warto również dodać, że bardzo dużo takich nagrań pojawia się w mediach społecznościowych na prywatnych kontach, na przykład na X. Rzadko kiedy można zobaczyć to w telewizji czy głównych portalach informacyjnych, chyba że sprawa jest już naprawdę duża. W ostatnich latach media społecznościowe stały się miejscem, gdzie możemy bez przeszkód publikować różne informacje, filmy i zdjęcia, które są dla nas istotne lub ciekawe. Często to właśnie na tych platformach pojawiają się pierwsze relacje na temat wydarzeń, które potem stają się głośne w mediach mainstreamowych. Wydaje się po prostu, że media społecznościowe stały się miejscem, gdzie można sobie pozwolić na większą bezpośredniość i pozwolić sobie na parę k***, jeśli jest taka potrzeba. Oczywiście w przypadku filmów publikowanych przez nas samych nie zawsze można zweryfikować ich autentyczność, co rodzi ryzyko szerzenia dezinformacji. Ale z drugiej strony, czym nas karmi telewizja? Prawdą? Bo moim zdaniem tam to jest jeszcze większa propaganda, w zasadzie na każdy możliwy temat, jaki tylko się da. W telewizji słyszymy to, co chcemy i to, co się sprzeda. A jak sami wiecie, w takich okolicznościach jak telewizja, prawda słabo się sprzedaje. Też z drugiej strony nie każda informacja, która zdobywa popularność w internecie, zasługuje na uwagę w dużych mediach. Na nas samych spada odpowiedzialność, z jakich źródeł chcemy czerpać informacje. Zdecydowanie teraz jest bardzo utrudnione, zwłaszcza kiedy wszędzie są te same kłamstwa. Dlatego na nas, jako odbierających informacje, spada największa odpowiedzialność i to, aby weryfikować to, co czytamy. A co wy o tym myślicie? Co jest według was przyczyną tego, że dochodzi do takich sytuacji? Jak powinniśmy reagować? Czy jesteście za tym, żeby takie osoby deportować z powrotem na Ukrainę? Dajcie znać w komentarzach. A jak już to zrobicie, to koniecznie zostawcie lajka i suba, by dalej jechać do spodu z tymi lewakami. Byliście na kanale Kto Wygrał? Ja się tymczasem z wami żegnam. Widzimy się niedługo.